Na tej stacji uzdatniania wody w Dźwierzutach dzielnie pracują naprawdę leciwe już instalacje. Ich początki to lata 70. ubiegłego wieku. Strach cokolwiek ruszyć, by się nie urwało, a i awarii jest coraz więcej.
Każdego weekendu w okresie letnim drżymy z panem prezesem, czy będzie wszystko w porządku. Na szczęście tu dziękuję też panu prezesowi za szybkie usunięcie wszystkich awarii.
Pracownicy Zakładu Gospodarki Komunalnej dwoją się i troją, by zapewnić wystarczającą ilość i jakość wody mieszkańcom i turystom, ale łatwym zadaniem to nie jest. A dla gminy to stacja strategiczna, obsługuje bowiem największy wodociąg, licząc blisko 2,5 tysiąca odbiorców.
Obsługuje Dźwierzuty, Małszewko, Budy, Linowo i Dąbrowa. Linowo i Dąbrowa to typowe miejscowości rekreacyjne. Jeżeli mówimy, że poza sezonem mamy 100 mieszkańców, to w sezonie będzie to 1,5 tysiąca.
Obecna stacja uzdatniania wody potrzebuje i modernizacji, i rozbudowy. I nie chodzi tylko o ten stary budynek i urządzenia w nim pracujące, ale również o infrastrukturę podziemną.
Jeśli chodzi o rozbudowę, to konieczność jest o kolejną studnię, która pozwoli nam na dodatkowe przyłącza, a więc na mieszkańców miejscowości turystycznych, o której pani wójt mówiła, Linowo, Dąbrowa. Mamy bardzo dużo wniosków o warunki techniczne przyłączy, ale niestety nie możemy tego zrealizować, posiadając tą stację taką, jaką mamy w chwili obecnej.
Na szczęście niedługo ta przeszkoda zostanie usunięta. Gmina pozyskała środki na nowoczesną stację uzdatniania wody w Dźwierzutach. 25 września wiceminister rozwoju i technologii Olga Semeniuk-Patkowska oficjalnie na terenie stacji przekazała promesę wartości 5 milionów złotych na ten cel.
Czyli na to, aby te 2,5 tysiąca mieszkańców, którzy zmagają się z trudnościami w dostępie do tej wody pitnej, mogli ten komfort mieć zabezpieczony. Tutaj z dużym udziałem oczywiście zarówno samorządu na czele z panią wójt, jak i samego pana prezesa, że znaleźli możliwość do tego, aby stworzyć skonkretyzowany wniosek, który ma bardzo ważny cel, bo dla mnie te cele najniższe gminno-powiatowe to są te cele do osiągania właśnie.
Wkład własny gminy w tę inwestycję wynosi 114 tysięcy złotych. To zaledwie 2% wartości projektu realizowanego w ramach rządowego programu inwestycji strategicznych.
Zdaję sobie sprawę w rozmowach na temat różnych programów, czy to jest Rządowy Fundusz Dróg Samorządowych, czy właśnie kolejna edycja Polskiego Ładu, czy program POPEGierowski, czy Zabytki, czy Sportowa Polska. Zdaję sobie z tego sprawę, że gminy nie mają w dyspozycji na rachunku bieżącym aż takiego wkładu własnego, aby móc zaspokoić i zrealizować potrzebę w stosunku na przykład do, nie wiem, 80% dotacji i 20% wkładu własnego. Więc biorąc to pod uwagę, przeliczając również na liczbę mieszkańców, na wydatki danej gminy, no staramy się tak dobierać te kryteria, aby dochodzić jak najniżej z tymi projektami. I dzisiaj po raz kolejny udowadniam, że środki finansowe w wysokości 5 milionów złotych mogą iść do terenów, na które nie byłyby w ogóle w stanie Tych środków finansowych zdobyć w ramach innych grantów, czy to krajowych, czy zagranicznych.
Dzięki tym środkom gmina Dźwierzuty ponownie podniesie komfort życia swoich mieszkańców, zwiększając dostępność do wody pitnej. Choć warto dodać, że proces modernizacji w tym zakresie na innych obiektach już się odbył.
Na terenie gminy Dźwierzuty posiadamy 6 stacji uzdatnienia wody, z tego dwie są już zmodernizowane, ta będzie modernizowana, kolejne 3 wymagają małej modernizacji, natomiast nie na taką skalę jak ta.
Natomiast ta, dziś niewyględna stacja uzdatniania wody niedługo bardziej będzie podobna do tej wybudowanej w 2021 roku w Laurentowie.
W tym miejscu chciałabym bardzo serdecznie podziękować pani minister za wsparcie w modernizacji naszej stacji uzdatniania wody.
Wiceminister Rozwoju i Technologii Olga Semeniuk-Patkowska liczy, że środki finansowe przeznaczone na realizację tego zadania zostaną wykorzystane na dobrej jakości pracę polskich firm przy tym projekcie, bowiem zależy jej na aktywowaniu naszych przedsiębiorców w regionie.